W czwartek odbyła się 20. sesja Rady Powiatu Gnieźnieńskiego. Podczas posiedzenia radni wysłuchali m.in. raportu o realizacji Programu Ochrony Środowiska dla Powiatu Gnieźnieńskiego za lata 2024-2025, a także podjęli kilka uchwał.
Dzisiaj wśród kwestii mamy m.in. raporty o stanie ochrony środowiska na terenie powiatu, ale w ogóle też sprzężone z województwem wielkopolskim, bo przecież są to rzeczy przenikające się nawzajem, więc ten raport jak najbardziej składany jest taką informacją powszechną i dobrze, że ona wybrzmi na sesji z tego względu, że zarówno radni w Radzie Powiatu, jak i mieszkańcy, którzy przyjdą lub połączą się z nami za pomocą mediów internetowych, będą mogli też usłyszeć o zagrożeniach czy kwestiach, które bez wątpienia są istotne i palące. A one co roku pojawiają się, jedne na zasadzie rozwiązania długofalowego, a inne nowe jakieś kwestie, które pojawiają się, a tak naprawdę w ostatnich latach największą rewolucję przeżywamy właśnie w ochronie środowiska, w zielonej gospodarce, w energetyce, która łączy się, czy chociażby ze stanami retencyjnymi małej wełny lub z jeziorami, których tafle cały czas gdzieś opadają i obniżają się. Więc są to rzeczy na tyle istotne i ważne, żeby mieszkańcy powiatu się z tym zapoznali, a oprócz tego będziemy też delegować radnych do Komisji Bezpieczeństwa. To jest też dosyć ważna komisja. Ona pracuje między innymi nad stanami prawnymi na drogach, czyli też i kwestiach jakichś spowolnień, opiniowania również kwestii związanej z ruchem na terenie naszego powiatu, bo przypomnę, że przecież miasto Gniezno jest częścią integralną również powiatu, a więc obejmuje i te kwestie.
Raport z Programu Ochrony Środowiska obejmujący lata 2024-2025. Jest to obowiązek ustawowy. Zarząd co dwa lata przedstawia Radzie Powiatu właśnie taki raport. Raport dotyczy aktualnie obowiązującego Programu Ochrony Środowiska za lata 2023-2026 z perspektywą do 2030 roku. I obejmuje wszystkie zadania realizowane w zakresie ochrony środowiska, więc komponenty środowiska takie jak ochrona powietrza, hałas, pola elektromagnetyczne, również gospodarka odpadami, gospodarka wodna, ochrona gruntów rolnych i leśnych oraz zadania z zakresu edukacji ekologicznych. Tych zadań jest całkiem sporo. Przez te 2 lata udało się zrealizować i nowe zadania, i zadania, które realizujemy sukcesywnie, na przykład usuwanie azbestu, które jest realizowane od 2008 roku. Wydział Środowiska, Leśnictwa i Rolnictwa koordynuje to zadanie na obszarze całych gmin.
Jest to, wszystkie gminy biorą udział w realizacji tego zadania. Zadanie to jest dotowane też przez Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej i w latach 2024-2025 udało się usunąć tonę 400 azbestu z 610 nieruchomości na terenie powiatu gnieźnieńskiego. Na zadanie przeznaczono kwotę ponad 800 tysięcy złotych. Również zadania związane z gospodarką wodną to zadania związane z retencją. Obecnie w programie Deszczówka wykorzystywana jest woda deszczowa. W dwóch jednostkach jest realizowane to zadania, w Zespole Szkół Technicznych w Gnieźnie i w Centrum Kształcenia Zawodowego i Ustawicznego i również tutaj pozyskana jest dotacja z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i z Urzędu Marszałkowskiego. Te zadania realizowane są w sposób ciągły. Nie sposób tutaj też powiedzieć o zadaniach z zakresu edukacji ekologicznej i projektach miękkich. W okresie sprawozdawczym było ich realizowanych ponad 14 i tutaj dotacja pozyskana z Wojewódzkiego Funduszu to kwota ponad 14 milionów złotych. Za tą kwotę udało się zrobić pracownie edukacyjne w czterech naszych jednostkach, w drugim liceum, Zespole Szkół Przyrodniczo-Usługowych, Zespole Szkół Technicznych i w Specjalnym Ośrodku Szkolno-Wychowawczym w Kłecku. Również zadania z zakresu podnoszenia świadomości ekologicznej to konkursy, które mają charakter ponadlokalny i też tutaj obejmują nie tylko powiat gnieźnieński, ale również inne powiaty, powiat wrzesiński, słupecki i poznański, jak konkurs Zielone Nuty, to jest konkurs piosenki ekologicznej. Czy udało się również pozyskać środki na publikacje. Wydano dwie publikacje, Walory przyrodnicze powiatu gnieźnieńskiego, książka autorstwa pana Bartosza Krąkowskiego, która została doceniona przez Towarzystwo Miłośników Gniezno jako publikacja roku 2024 oraz druga publikacja Bądź jak orzeł, gdzie połączona jest przyroda z historią. Można również zobaczyć przed starostwem wystawę związaną z tą publikacją oraz film o orle bieliku. Myślę, że tych zadań jest całkiem sporo, nie sposób ich wymienić. Realizowane są one W sposób ciągły i na pewno wpływają na poprawę jakości środowiska. Nie sposób też nie powiedzieć o termomodernizacji naszych budynków oświatowych. Przez ten okres termomodernizacji poddano 6 budynków za kwotę ponad 25 milionów złotych. Myślę, że ważne jest, żeby realizować zadania właśnie związane z ochroną środowiska. Wtedy stan tego środowiska polepszy się, polepszy się nasze życie, a inwestując w środowisko, inwestujemy w naszą przyszłość.
Przed nami ostatnia w tym roku sesja, tym razem sesja budżetowa, podczas której radni uchwalać będą budżet powiatu na nadchodzący rok.